Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, you're on your way to see him. Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, you're on your way to see him. Right.
Halo.
Okej.
No, halo.
Dobra, siema. Ja nie będę oglądał live'a, okej?
Czemu?
Bo mi się mega coś dzieje w nocy.
No właśnie mi też, ale to pewnie zaraz się od tego.
Bo live coś nie ma. Na live coś.
Wiem, właśnie na live'ie. Bo też patrzyłem u mnie na telefonie na mojego live'a, ale to i tak to samo, nie?
Dobra, to dołączam.
Dobra.
No dobra.
Patrzę, czy działa live. O, Maciek chce dołączyć. Kurde, nie mogę przyjąć. Dobra. Dobra, to powiedzmy, że jesteś moim widzem, dobra?
Dobra. Siema widzowie!